Yo, siemanko, z strony Kacper. Dzisiaj nagrywam odcinek z Hill Climb Racing dwa i ze mną jest Jeremiasz.
Siema.
Sorry, że tak cicho, ale już jest po prostu późno. I w ogóle, jak widzicie, to wbiłem Platinum i bardzo się cieszę. W ogóle sorry dzisiaj za zaległości, że tak późno nagrałem odcinek, ale zapomniałem, po prostu zapomniałem. Nie wiem czemu, po prostu nie, dzisiaj puszczaliśmy ciągle muzę na tarasie. Dzisiaj mieliśmy, mieliśmy seans, oglądaliśmy, dlatego ja taki trochę byłem ten, nie? Kurde, muzykę puszczaliśmy przez cały, cały dzień. Jere potwierdzi, nie?
No.
W sensie nie przez cały dzień, ale tak pod wieczór.
Tak, gdzie jest ten głos?